Często ludziom wydaje się, że płyn chłodniczy krąży w całej chłodnicy. A prawda jest taka, że krąży tylko w tych wąskich kanalikach. Reszta to są tak zwane radiatory. Jest to element, który ma zwiększyć powierzchnię oddawania temperatury z chłodnicy. Zobaczcie, zwłaszcza w starszych samochodach, które przyjeżdżają do mnie na serwis, okazuje się, że radiatory z wiekiem po prostu wykruszyły się. Nie oznacza to, że chłodnica cieknie, bo może być nadal bardzo szczelna. Natomiast im mniej tych elementów, tym mniejsza skuteczność i mniejsze zabieranie ciepła z płynu chłodniczego.
Chłodnica, którą ogolił z aluminiowych lamelek Przemek, jest wyjątkowo wrażliwa na jakość i czystość płynu. Wszystko przez specyficzny kształt kanalików.
Żeby pokazać Wam, jak wygląda ten układ kanalików przepływu płynu, rozetnę ją.
Dawniej do budowy chłodnic używano miedzi, ale ze względu na cięcia kosztów i wagi zastąpiono ją aluminium. Współczesne auta mają też niewielką pojemność układów chłodzenia, zwykle około pięciu litrów. Chłodnica rozcięta.
Zwróćcie uwagę najpierw na dolną część chłodnicy. Tutaj mamy kanaliki. One są naprawdę bardzo wąskie. Kiedy stosujemy stary płyn, zabrudzony płyn, kiedy stosujemy wodę, to one się po prostu zapychają albo od brudu, albo od odkładającego się kamienia. Dlatego tak ważne jest, żeby dbać o czystość tego płynu, żeby drożność tych kanalików była zachowana. Górna część to jest taka ciekawostka, to jest taka podwójna chłodnica, można powiedzieć, bo tutaj tymi króćcami wprowadzany jest olej i tu jest chłodnica oleju. Płyn, przechodząc przez chłodnicę, przy okazji zabiera też temperaturę oleju z tej oto małej chłodniczki, dzięki czemu też schładza olej, więc taka, można powiedzieć, hybrydka.
Takich hybrydek producenci wymyślają więcej. Czasem do chłodnic silnika doczepiają też chłodnice automatycznych skrzyń biegów. W każdym razie z chłodnicą zwykle jest odwrotnie niż z winem. Im starsza, tym gorzej działa.
Uciąłem drugą stronę chłodnicy, żeby dostać się na przestrzał do tych kanałów. I teraz patrzę, jak przechodzi sobie światło. <laughs> To jest zużyta chłodnica, więc przechodzi słabo. Dlatego tak istotne jest, żeby regularnie wymieniać płyn chłodzenia i nie stosować zwykłej wody.